Jesteśmy na stoisku marki Fendt. Za nami dwa tysiące osiemnasty rok. Budowa sieci sprzedaży Fendta jeszcze jest ciągle w toku, ciągle się rozwija. Jak można podsumować ten dwa tysiące osiemnasty rok, jeśli chodzi o właśnie rozwój sieci dealerskiej?
Jest to proces. Jest to proces. Jesteśmy w tej chwili, używając tego podstawowego parametru, który, który stosujemy w, w ocenie zaawansowania, na poziomie dziewięćdziesięcioprocentowego pokrycia terenu, czyli dziewięćdziesiąt procent terytorium Polski mierzone rejestracjami ciągników jest w zasięgu działania naszych dealerów, naszych partnerów handlowych. Także pod tym kątem, pod tym kątem patrząc, mamy jeszcze około dziesięć procent terenu czy terytorium Polski, który, który wymaga, wymaga domknięcia.
Jeszcze.
Tak zastanawiałem się, jakiego słowa użyć. Domknięcia może jest ono troszkę, troszkę nie, nie, niezasadne.
Aha.
E, Natomiast pracujemy nad tym, e, rozmowy trwają, rozmowy się toczą i na pewno w roku dwa tysiące dziewiętnastym zostanie ta e, sprawa zakończona.
Czyli gdzie, jakie regiony jeszcze wymagają tego zagospodarowania?
Głównie mówimy o północnej części e, kraju, województwo pomorskie, w tym terenie, w tym terenie potrzebujemy jeszcze, potrzebujemy jeszcze partnera. Także południowa część Mazowsza, przy czym tutaj bardziej mówimy o punktach już subdealerskich niż, niż kolejnych, kolejnych partnerach.
Mhm.
Powiedziałem o procesie, to jest, to jest proces i, i właśnie samo podpisanie umowy jest jakby początkiem. Wiadomo, że rozmawiamy o dużym przedsięwzięciu wymagającym ciągłego rozwoju, też inwestycji i, i ten proces będzie trwał. Ten proces obejmuje, obejmuje, tak jak powiedziałem, sytuację, kiedy musimy podpisać nowe umowy z nowymi partnerami, ale też mamy określone plany dotyczące zagęszczenia, zagęszczenia sieci punktami filialnymi, gdzie, gdzie jakby liczba partnerów handlowych, dealerów nie będzie wzrastała, natomiast będą, będzie wzrastała liczba punktów, autoryzowanych punktów sprzedażowych.
A jeśli chodzi o te, powiedzmy dziesięć procent, gdzie nie ma jeszcze tego przysłowiowego pokrycia, czy rolnicy z tamtych regionów mogą kupić gdzieś maszyny, mogą liczyć na serwis?
Mhm. Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak, jak najbardziej. Oczywiście, że tak. Tutaj bardzo duże wsparcie, bardzo duże wsparcie otrzymujemy od dealerów już działających, także to też nie jest tak, że oni e, jakimiś granicami są otoczeni, to nie, nie, nie o to chodzi. Docieramy do klientów wszędzie, gdzie jest, gdzie jest taka potrzeba. No i również zespół Fendt Polska, jeżeli chodzi o, o tą stronę obsługi posprzedażowej, jest do, do, do tych klientów, dla tych klientów osiągalny i do dyspozycji, do dyspozycji zawsze, wtedy, kiedy nas potrzebują.
Z danych statystycznych, jeśli chodzi o sprzedaż ciągników, wiemy, że jest wzrost sprzedaży Fendta. Jakie to są liczby?
To znaczy to tutaj Cieszę się z tego pytania, ponieważ ono jest najłatwiejszym do odpowiedzi, jeżeli chodzi właśnie o kwestię szacowania rynku i poziomu sprzedaży. Dysponujemy danymi rejestracyjnymi, tutaj widać wyraźnie wzrost z około zero przecinek siedem punktu procentowego udziału rynkowego w roku poprzednim, dwa tysiące siedemnasty, do jeden przecinek dwa, jeżeli chodzi o rok dwa tysiące osiemnasty. Wydawałoby się, że o czym mówię, prawda? Pół punkta procentowego, niemniej jednak
Wydaje się niewiele.
wydaje się niewiele, aczkolwiek tutaj jak w większo-, chyba w większości przypadków trzeba troszkę bardziej szczegółowo tą analizę przeprowadzić, pójść w kierunku segmentacji, sprawdzić pozycjonowanie poszczególnych marek w określonych segmentach rynku. Dla nas bardzo istotne jest utrzymywanie tej wiodącej pozycji w, w segmencie ciągników dużych. Mówię tutaj o ciągnikach powyżej trzystu koni mechanicznych. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, jak został przyjęty tutaj prezentowany na stoisku ciągnik, ciągnik serii tysiąc przez, przez naszych klientów. Seria dziewięćset jest również sprawdzoną, sprawdzoną serią. I tutaj ta pozycja wygląda, wygląda bardzo dobrze. Mówimy o dwucyfrowym wyniku, jeżeli chodzi o udziały rynkowe. Celem jest oczywiście przekroczenie pułapu dwudziestu procent i na tym będziemy, na tym będziemy pracować. Natomiast dużym wyzwaniem rzeczywiście jest dotarcie, dotarcie czy zwiększenie naszej, naszej obecności w segmencie ciągników mniejszych, sto do stu pięćdziesięciu koni, ale tutaj też podczas tych targów prezentujemy konkretne propozycje dla naszych klientów, tak żeby...
Mhm. A jakie szacunki są pod tym względem na rok dwa tysiące dziewiętnasty obecny?
Mówimy o rynku łącznym, czy mówimy o sprzedaży?
Mówimy o, o sprzedaży ciągników.
Zakładamy, zakładamy dalszy wzrost przy rynku na poziomie około dziewięciuset, dziewięciu tysięcy ciągników, bo tak szacujemy, że będzie on, będzie on w roku dwa tysiące dziewiętnastym się kształtował. Chcielibyśmy zrealizować udział na poziomie około dwóch, znaczy minimum dwóch procent, czyli jakby no przed nami krok kolejny do przodu, duży krok do przodu, natomiast ten dwu, a jeśli się uda, może nawet dwu, dwu przecinek dwuprocentowy udział rynkowy w dwa tysiące dziewiętnastym to jest to, co postawiliśmy sobie jako cel.
W jaki sposób to chcecie zrealizować? Są jakieś e, może specjalne, że tak powiem, metody, promocje czy, czy inne?
Tak, tak jak powiedziałem, tak jak powiedziałem wcześniej, generalnie y, robimy dalej swoje, jeżeli chodzi o, o segment ciągników dużych. Tutaj mamy do dyspozycji kilka kampanii, które w tej chwili, w tej chwili obowiązują. Tak jak powiedziałem, prezentujemy je i mówimy o nich podczas, tutaj podczas targów. To jest oferta finansowania fabrycznego, to jest oferta przedłużonej gwarancji, to jest również uzupełnianie ciągników o pakiety, pakiety sterowania precyzyjnego tutaj w, w połączeniu z technologią Fuse. Natomiast kluczem do tego, aby nam się ten, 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 ten cel i cele stawiane na lata kolejne udało zrealizować, jest zwiększenie sprzedaży w segmencie ciągników średnich. Mówimy tu o tym segmencie sto do stu pięćdziesięciu koni. Jesteśmy bardzo dumni ze złotego medalu, który uzyskaliśmy za model prezentowany tutaj na targach Vario pięćset szesnaście, sto siedemdziesiąt koni, około sto siedemdziesiąt koni z czterocylindrowego silnika. To jest coś, z czego jesteśmy bardzo dumni. Tak jak powiedziałem, maszyny pokazowe są naszym dealerom pozostawione, do, postawione do dyspozycji. Jest możliwość, aby klient umówił się na, na prezentację maszyny, przekonał się o tym, jaki komfort pracy oferuje maszyna, oferuje technologia Vario, dostępna w każdej naszej maszynie. Nie chcę mówić za dużo, aczkolwiek kluczem do tego, do wykonania tego planu, czy tego, czy tego, tego zadania będzie rzeczywiście praca w tym, w tym, w tym segmencie rynku ciągników trzy czterocylindrowych sto, sto pięćdziesiąt koni. I jedno jeszcze zdanie, które również to, co, to, co obserwujemy, co nas bardzo cieszy, to również dotarcie do klienta specjalistycznego. Mówimy tu o ciągnikach sadowniczych, mówimy o ciągnikach warzywniczych. Nasza seria dwieście. Tutaj też możemy się pochwalić już pierwszymi sukcesami. Również w tym segmencie, w tym segmencie rośnie grupa klientów, którzy nam zaufają.
Jeszcze ostatnie pytanie, tak widać nawet na targach Agrotech, zainteresowanie innymi maszynami też jest spore. Tu kombajn oblegany, tak mówiąc kolokwialnie. Kombajny też, też tutaj była spora zmiana w ubiegłym roku. Ten rynek był wzrostowy, dla Was też się podniosły udziały.
Tak, jest to, jest, jest, jest to, jest to, znaczy trudnym, trudniej, dużo trudniejszym zadaniem jest, jest odpowiedź, odpowiedź na to pytanie, czy od, może nawet nie odpowiedź na to pytanie, ale oszacowanie tego rynku, ponieważ tutaj nie dysponujemy danymi dotyczącymi rejestracji. Zestawiamy dane oficjalnie dostępne importowe z własną analizą rynku, z własną analizą rynku, z tym, co, co, co spływa do nas, jeśli chodzi o informacje o transakcjach, które no, wygrała nasza szanowna konkurencja. Rynek szacowaliśmy w zeszłym roku na poziomie rzeczywiście około osiemset sztuk, jeżeli chodzi o sprzedaż maszyn do klienta, do klienta końcowego.
I tak Wasz udział mniej więcej?
Nasz udział szacujemy mniej więcej na pięć procent przy założeniu, że te osiemset jest trafionym, trafionym, trafionym założeniem.
Cel?
Na, cel na rok, na rok, na rok, na rok dwa tysiące dziewiętnasty, no to oczywiście wzrost, przy czym zadanie, zadanie o tyle z dzisiejszej perspektywy może być rzeczywiście zadaniem trudnym. Obserwujemy przynajmniej teraz, o tej porze roku, rzeczywiście jakby sygnały do nas docierają mówiące o tym, że ten rynek będzie mniejszy, niższy. Są nawet założenia czy szacunki mówiące o tym, że będzie to spadek na poziomie powyżej dziesięciu procent, czyli raczej bliżej potencjału siedemset niż, niż, niż osiemset. No i tutaj dobrze będzie powalczyć tam o pułap siedmiu do ośmiu procent, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o udział w tym troszkę mniejszym rynku.
Dodajmy, że maszyny takie jak ta jeszcze teraz można zamówić i do żniw dojadą, tak? Do, do klienta.
Tak jest. Jesteśmy przygotowani, jesteśmy przygotowani na to, żeby, żeby do żniw maszyny dostarczyć. Zmieniła się struktura dystrybucji, natomiast doświadczenie naszego zespołu w zakresie planowania sprzedaży, wyboru modeli, doboru specyfikacji jest, jest wysokie i tutaj jesteśmy w stanie odpowiednio produkcję zaplanować, tak żeby, tak żeby no, nie dopuścić do sytuacji, że ktoś, kto będzie chciał nabyć kombajn zbożowy Fendt, do żniw dwa tysiące dziewiętnastego, żeby tego kombajnu nie otrzymali.
Dziękuję i życzę owocnych targów.
Bardzo dziękuję.